Dobra wiadomość na koniec roku 2025. Inflacja w grudniu spadła do 2,4%. Taką informacją pochwalił się w mediach społecznościowych premier Donald Tusk. Szef rządu dodał, że jak napisał, tego na szczęście nikt nie zawetuje. Wyraźnie nawiązując do ostatnich decyzji prezydenta Karola Nawrockiego.
Dobra wiadomość na koniec roku. Inflacja w grudniu spadła do 2,4%. Tego na szczęście nikt nie zawetuje.
Słowa premiera wywołały falę komentarzy w sieci, przede wszystkim ze strony opozycji.
Podziękuj, chłopie, profesorowi Adamowi Glapińskiemu, bo poziom inflacji zgadza się z jego przewidywaniami jeszcze z 2023 roku i działaniami NBP oraz RPP. Ale kłamstwo i kradzież to dwie najważniejsze cechy tego żałosnego rządu.
Krytycznie wobec Tuska wypowiedział się także europoseł PiS Zbigniew Kuźmiuk.
Po raz kolejny chwali się pan nie swoim sukcesem. Spadek inflacji to rezultat decyzji RPP kierowanej przez profesor Glapińskiego. Zresztą inflacja została obniżona do poziomu 2% już w marcu 2024 roku, ale decyzje pana rządu o podniesieniu stawki VAT na żywność do 5% i ograniczeniu tarczy energetycznej spowodowały jej wzrost do 5,3% w styczniu 2025 roku. Realizacja restrykcyjnej polityki stóp procentowych przez RPP znowu sprowadziła ją do poziomu 2,4%. To fakty, a pan co miesiąc chwaląc się obniżaniem poziomu inflacji, tylko się kompromituje.
Do wypowiedzi premiera odniósł się także senator PiS Marek Pęk.
A pamięta pan, jak pana ekipa w Sejmie i Senacie przez kilka tygodni forsowała preambułę do ustawy o ratyfikacji Unijnego Funduszu Odbudowy? Nie było do tego żadnych podstaw prawnych, a dziś macie czelność krytykować prezydenta za realizację jego prerogatyw.
Komentarz zostawił także Janusz Korwin-Mikke, jeden z założycieli Konfederacji.
Nie można tego zawetować, bo to po prostu nie wasza zasługa.
Rząd podkreśla, że utrzymanie inflacji na niskim poziomie to warunek powrotu stabilności gospodarczej. Opozycja odpowiada, że to sukces Banku Centralnego, a nie gabinetu Donalda Tuska. Spór o to, kto odpowiada za wyniki gospodarcze, wydaje się więc daleki od zakończenia.